Toksyczna miłość, część piąta. Moi drodzy, często pytacie mnie, czy toksyczna osoba kocha. Może się wydawać, że osoba toksyczna naprawdę kocha. Może nawet deklarować tę miłość i to bardzo szybko, ale jej miłość często jest warunkowa i manipulacyjna, o czym zapewne przekonaliście się w swoich toksycznych związkach. Osoby toksyczne często wykorzystują miłość jako narzędzie kontroli nad innymi lub w celu uzyskania własnych korzyści. Mogą działać, wykorzystując tak silne emocje partnera, jak zazdrość czy kontrola nad partnerem, a ich zachowanie jest zazwyczaj destrukcyjne dla relacji. Miłość w zdrowym związku opiera się na szacunku, zaufaniu, współpracy i wspólnym dobrostanie. Tych rzeczy nie ma w toksycznej miłości. W tym toksycznym związku brakuje tych elementów, a miłość zastępuje się manipulacją, kontrolą lub emocjonalnym znęcaniem się nad drugą osobą. Warto zdawać sobie sprawę z oznak tych toksycznych miłości, o których mówiłam we wcześniejszych filmikach, i zadbać wreszcie o swoje zdrowie emocjonalne w relacjach. W przypadku takich toksycznych, wieloletnich relacji, albo krótszych, albo bardzo intensywnych, konieczne będzie zwrócenie się o pomoc do terapeuty lub specjalisty od spraw związków, aby znaleźć właściwy dla Ciebie sposób rozwiązania problemów lub podjęcia decyzji o zakończeniu toksycznej relacji, co jest niezmiernie trudne i wymaga wielu etapów w Twojej psychice. Jak się wyleczyć z takiej toksycznej miłości? Wyleczenie się z tej toksycznej miłości może być naprawdę trudnym i długotrwałym procesem, ale jest to krok niezwykle potrzebny do utrzymania zdrowia psychicznego. To pierwszy krok, żebyś mógł odnaleźć siebie na nowo. Przede wszystkim musisz zrozumieć, że tkwisz w toksycznym związku. Pierwszym krokiem jest uświadomienie sobie, że właśnie ta twoja relacja jest toksyczna i że szkodzi twojej psychice. To może być trudne, ponieważ czasem toksyczna miłość jest zamaskowana jako ta prawdziwa, jedyna miłość i troska. Edukacja na temat toksycznych zachowań i wzorców właśnie takiej miłości może pomóc Ci w zrozumieniu, co się dzieje w Twoim związku i dlaczego ten związek na dłuższą metę nie ma prawa bytu, bo tylko wyniszcza Cię psychicznie.
W związku z toksyczną osobą ważne jest zachowanie tych zdrowych granic, szukanie wsparcia i w niektórych przypadkach rozważenie zakończenia tej relacji, aby chronić własne zdrowie psychiczne. Wiecie, że wyciągam Was z toksycznych związków prawnie regulując sporne kwestie przy rozstaniu. Ale ja wiem, w jakim jesteście stanie emocjonalnym, dlatego współpracuję z psychologami, którzy wspierają Was podczas procesu wychodzenia z tej trudnej relacji i podjęcia na nowo swojej życiowej decyzji o nowym życiu, bez toksyka obok. Żebyście mogli podjąć te właściwe decyzje prawne, bez poddawania się manipulacji partnera, musicie zdać sobie sprawę, że koniec tej relacji jest nieunikniony i tylko od Ciebie zależy, kiedy to nastąpi. I pamiętaj, że wcześniej czy później zawsze rozpada się to, co jest zbudowane na iluzji lub kłamstwie, a tym właśnie jest toksyczna miłość. W następnym filmiku chciałabym Wam powiedzieć, co może Wam pomóc z wyleczenia się z tego toksycznego uczucia.